Witajcie widzowie, najlepszy kanał gier Kalamit-pl. Dzisiaj komendy z GTA. Jest ich trochę sporo. A nie chcę, żeby ten film miał 40 minut, tak jak film z Arka. Dlatego przechodzimy już do wpisywania. Zacznijmy może od wpisywania komendy na telefon. Więc strzałka w górę, <clears throat> kontakty, Enter i teraz spacja. I klikamy Enter 1, 9, 9, 9, 7, 2, 4, 6, 5, 4, 5, 5, 3, 7 i spacja. I aktywuje się kod i mamy 5 minut nieśmiertelności. Co nam to daje? No teraz wam to mogę pokazać. Znaczy, nie wiem, no chodźmy do tej ciężarówki. O, i patrzcie. I chłop się z nami chce bić. I nam nie zadaje w ogóle obrażeń. Dobra, ale jak to dezaktywować? Więc można to dezaktywować, wpisując to samo. No i w sumie tyle. Albo poczekając, aż się czas skończy. A kolej jest też tego wersja na tutaj kodzie. Kody się załącza na tyldzie, tam pod escape jest taki znaczek przy jedynce. Klikacie w to i wpisujecie na caps locku PAINKILLER. No i dezaktywowałem to, ale można też aktywować. Ok, kolejnym jest Super Jump. Wpisujemy znowu telefon, spacja 1, 9, 9, 9, to się zawsze tak zaczyna. 4, 6, 7, 8, 6, 4, 8. I aktywujemy. I mamy super skok. Pewnie u Kalucha albo u innych youtuberów widzieliście coś takiego jak super skok, no to właśnie. To teraz jak to dezaktywować, to też się po pewnym czasie dezaktywuje. Albo po wyjściu z gry wszystkie komendy się dezaktywują. A teraz kod tekstowy to Hop to it. Czyli też można to aktywować albo dezaktywować. Kolejny kod, bo się pytaliście, skąd mam to wszystko. Ale nie mam amunicji aktualnie, więc na to akurat nie znalazłem komendy tekstowej. Dlatego akurat musimy wpisać na telefonie 1 9 9 9 8 6 6 5 8 7. Ok, i aktywujemy. No i mamy uzbrojenie. Wszystko mamy. Dużo amunicji. Tutaj możemy sobie postrzelać. RPG. A, zapomniałem, że wyłączyłem sobie komendę. Ok, dobra. Możemy przechodzić dalej. Pełne zdrowie i pancerz. To teraz może zacznijmy od komendy. Turtle. I mamy maksymalne wszystko. Pancerz, zdrowie. Też jest tutaj na telefonie. Można to wybrać. 8, 8, 5, 3. No i teraz to dezaktywowałem tak jakby. No. Ok, kolejny kod to ładowanie umiejętności specjalnej. To znowu zacznijmy może od komendy power, nie, bez spacji, up. No i mamy specjalną zdolność już, która jest u Franklina akurat, że tak spowalnia czas w samochodzie, a na telefonie to jest 1 9 9 9 ponownie 7 6 9 3 7 8 7. No i to jest właśnie ta umiejętność specjalna. Ok, teraz jak zwiększyć poziom Wanted, czyli w tym wypadku będę miał 4 gwiazdki, to najpierw komenda może. O nie, ciężarówka przyjechała. Dobra. Fug it i w i mamy 4 gwiazdki, jak widzimy. Teraz bym zmniejszył go, więc to jest lawer up Jeszcze raz lawer up. Jeszcze raz lawer up. I ostatni raz lawer up. O, już po wszystkim. Teraz jak to lawer up jest na telefonie, więc to jest... Albo nie, czekajcie. Najpierw to zwiększ poziom wanted, więc wybieramy ponownie 1, 9, 9, 9, 3, 8, 4, ponownie 4, 8, jeszcze raz 4, 8, 3 i dzwonimy. I teraz mamy gwiazdkę plus. Teraz, no nie, no znowu się poddam. Znaczy, poza nagraniem też. Okej, teraz zaś komenda na telefon jak zmniejszyć. O ile macie zdolność, żeby to wszystko tak szybko wpisać. Okej, więc teraz nam wszystko usunęło. I 300 straciliśmy. Brawo ja. Okej, więc wpisujemy 1, 9, 9, 9, 5, 2, 2, 9, 9, 3, 7, 8, 7. No i dzwonimy. No i mamy gwiazdkę mniej. No, tam pisze, że brak mamy. Spadochron teraz. Ale to jak spadamy z jakiejś, nie wiem, wysokości. Ale dobra, wpiszemy. Czemu ja piszę sy? Sk, dife i enter. O, i mamy spadochron. O, tu jest w lewym dolnym rogu. To teraz jak to się wpisuje na telefonie? Ponownie 1, 9, 9, 9, 7, 5, 9, 9, 3, kurde, 3, 4, 8, 3 i spacja. No i mamy znowu spadochron. Teraz swobodny upadek, czyli że w połączeniu ze spadochronem, no upadek, że nic ci się nie stanie. Wpisujecie Sky Fall. Aha, dobra. Myślałem, że to coś innego ten. Dobra, to spadochron możemy w sumie aktywować. Nie, nie mamy spadochron. Kurde. No i możecie sobie tak latać. Ja nie wiedziałem, że jest taka komenda, nie używałem. <laughs> Nie wiem, jak się załącza spadochron też. Kurde. Kolejny ten, albo areszt, albo więzienie, nie? Dobra, to teraz jak to działa na telefonie, to to jest tak. Może nie będę tego enterował już. Nie mamy zbytnio czasu dużo. 7, 5, 9, 3, 2, 5, 5. No i to jest ta komenda. Możemy to aktywować. Dobra, a teraz PAINKILLER. O. No i możemy sobie spadać. Możemy polecieć też na bank. Jesteśmy na banku. No także albo musicie mieć nieśmiertelność, żeby tego używać, albo czegoś innego. Dobra, kolejna komenda to ślizgające się samochody, czyli ślizgacie się cały czas na ulicy, czyli syny owy, daj. No i Kaluch to miał, z tego co słyszałem. Okej, to czekajcie. Hop, to it. I sprawdźmy, jak te samochody sobie radzą. Oj. No nie wiem, czy się ślizgają. Sprawdźmy. No muszę wam powiedzieć, że ten. No jakby wam to powiedzieć, nie trzymam ten W i S, tylko ten. Tylko normalnie jadę do przodu. Okej, a teraz to jak wyłączyć, no to wpisujemy 1, 9, 9, 9, czyli podstawowo 7, 6, 6, 9, 3, 2, 9. I teraz to dezaktywujemy. O, i teraz normalnie się jeździ. Znaczy w miarę normalnie. No i się da jeździć. Ok, kolejny kod to... Czekajcie, zanim wam to pokażę, to patrzcie, jak Franklin biegnie od tej linii do tamtej. 1, 2. No tak z 2 sekundy. No teraz wpisujemy komendę. Cat me. Teraz patrzcie. 1, no widać, że szybciej biega. Ok, teraz jak to wyłączyć? Znaczy, no tak można też załączyć. 2, 2, 8, 2, 4, 6, 3 i spacja. No i teraz to jest dezaktywowane. Kolejny to szybkie pływanie, znaczy pijaństwo, czyli liku u ory. Enter. O, jesteśmy pijani. Widzicie, że Franklin wygląda choćby ten. Jeszcze ten ekran się tak dziwnie trochę rusza. Dobra, to teraz wpisujemy, jak go z tego wyrwać z tego transu. 7, 8, 6, 7. Te komendy nie działają na online, bo się nie da wpisywać. Ok, efekt Michaela, czyli spowolnione tempo w namierzaniu, to jest D, add, E, czyli tekstowy. I patrzcie, mamy spowolniony tempo. No, jest spowolnione troszeczkę. Teraz komenda tekstowa, znaczy nie tekstowa, ino telefoniczna. 3, 3, 2, 3, 3, 9 i 3 i spacja. Ok, teraz wybuchowa amunicja. Ale to musimy zaś... Musielibyśmy mieć jakieś bronie, a my nic nie mamy. Totalne zero.
Work for a living. That is messed up.
Więc musielibyśmy tutaj jakąś policję zaczepić. Może by nam dali coś. Wzywajcie policję, jak jesteście tacy mądrzy. Patrz, ten nagrywa, nagrywa.
No count.
Dobra, to poczekamy chwilę. Ja już piszę ten kod HIGH X. Chwila, najpierw spacja. HIGH X, ok. Piw pap, dobra. Teraz tutaj to jest 1 9 9 9 4 4 6 8 4 2 6 i 3. I tutaj to jest taka komenda. Chwila, musimy to ten załatwić.
We got you locked down.
Okej, dobra.
One move and I.
Idziemy ich tutaj pobić. Jak? Przecież wpisałem komendę. No nie wierzę. Okej, to teraz coś innego. Czyli wybuchowe ataki wręcz. Czyli H, O, T, H, A, N, D, S. Hot hands. I patrzcie, co to daje. Patrzcie, podchodzicie do takiego typa i buch. Dobra, załączmy sobie nieśmiertelność. PAINKILLER. No, teraz jest na 100%. Ok, jak to wyłączyć, czy coś, no to wpisujecie 1, 9, 9, 9, czyli podstawa 4, 6, 8, 4, 2, 6, 4, 2.
Wow, <laughs> this is a tough one.
Kurde, musimy od nowa. 1,
Take cover!
9, 9, 9, 4, 6. Co jest? No nie, no znowu się poddał, co za głupek. Ja nie mogę, przecież on jest nieśmiertelny. Dobra, musimy załatwić tą policję. Kurde, no. Człowiek sobie komendy wpisać nie może. Dobra, idziemy tam po broń. Muszę wam to pokazać. Nie da się tam wejść. Głupia policja. Okej, ale my znowu musimy wpisać tą komendę. 1 9 9 9 4 6 8 4. Kurde! Nieszczęsna komenda. 9 9 9 4 6
You smell like shit.
8 4 2 6 3. Dobra. I ponownie mamy wybuchowe ręce.
Hey, I'm homeless.
Czemu to nie działa? Dobra, nie mam pojęcia. Wpisujemy tutaj hot handsy i mamy. I możemy tutaj atakować. Pyk, dziada. O, tutaj już policja wystartowała. Wzięli nam wszystko. Dobra, wpiszmy sobie painkiller. Okej, gdzie jest ta policja? Ale oni są głupi. Że my obok nich jesteśmy dosłownie. Czekajcie, mamy jakiegoś wroga. Oj. O, dobra, są tu chyba. Mam nadzieję. O, patrzcie, tak się wybucha samochody w GTA. Palą się wszyscy. Policja na mnie straszna. Dobrze, jakiś pistolet. Ej, mamy pistolet, okej. Teraz wpisujemy tą komendę na te wybuchowe. Czyli hig x. Okej. O, i jak widzicie, jest wybuchowa amunicja, jest. Więc teraz wpiszmy sobie hop to it, enter. No i sobie pójdźmy gdzieś dalej. Bo mi się z nimi nie chce tam bawić. O dobra, tutaj możemy sobie stać. I kolejne to jest insert diary, insert, n.
D I R Enter. Co? Czekajcie. Jeszcze raz. I N C E N D R Enter. Czekajcie, strzelmy ich. O! Jakieś płonące kule. Dobra, jak to wpisać na telefonie? Czekajcie, zgubimy ich. Op. Okej, już 20 minut. Brawo. Dobra, tutaj na 100% nie dotrą, więc możemy sobie na spokojnie na telefonie wpisać. Okej. 1 9 9 9 4 6 2 3 6 3 4 2 7 9. Nie wiem, jak oni się tu dostali. Ok, i dezaktywowaliśmy ten kod. Gościu.
You bitches can fuck yourself.
Dobra, i kolejny to zmiana pogody. Czyli make rain, make it rain, make it rain, no, make it rain, enter. O, jest super słonecznie. Można to tam też jeszcze raz wpisać i się cały czas będą pogody zmieniać. Ok, teraz na telefon jak to jest, czyli 1 9 9 9 6 2 5 5 3 4 8 7 2 4 i 6. Spacja. No i teraz jest pogodnie. I co wpisanie tej komendy jest inna pogoda. Ok, i tutaj możemy wpisywać kolejny kod. Fajny bug. Dobra, świat w zwolnionym tempie. To się teraz nam akurat przyda, czyli syl of mo. Enter.
Też to Kaluch chyba miał, ale nie wiem. Jak nie, to wy możecie być przed nim. I teraz jak to wpisać na telefonie, spytacie. No to ponownie nasze rozpoczęcie 1999 7 5 6 9 6 6 spacja. Oj, oj, oj. No i to jest też to slowmo. Slowmo. Ok, kolejną komendą to jest F L O A T R. Czyli teraz nie ma tak jakby grawitacji.
Ain't cool to walk in the
Chyba nie ma grawitacji. Powinno jej nie być. Nie wiem, czemu jest. Sprawdźmy samochodem.
Where can I take you?
No nie.
Sabemos cómo corre el agua en todo el rancho Boulevard.
Wyjdź. Dobra, nieistotne. Teraz kod na telefonie. 1 9 9 9. Ojoj, za dużo 0. 1 9 9 9
Cool it. My eyes are lying.
3 5 6 2 8 3 7. 3 7 tam jeszcze powinno być.
Oh, man.
Ok, teraz to wyłączmy. Floater, ja się pomyliłem. F L O A T R. O. Dobra, kolejny kod to zostawienie lajka oraz subskrypcji, bo to już jest koniec odcinka. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie lajka. Ja już się z wami żegnam. Cześć. Jeszcze większość albo wszystkie te komendy zostawiam wam w opisie. Możecie sobie zerknąć. Komendy na auta będą może w następnym filmie. No nie wiem, ja już się z wami żegnałem i się żegnam dalej. Cześć.